Dwa, trzy. Witajcie dzisiaj w wyjątkowych rozważaniach koronawirusowych. Wolno nam wyjść w naturę, do lasu, do ogrodu. I chciałbym Was do tego dzisiaj zachęcić takim wersetem z listu do Rzymian, który co prawda mówi głównie o zupełnie innym temacie, o temacie związanym z tym, że ludzie, którzy mówią, że nie ma Boga, patrząc na wszechświat, tak naprawdę tłumią prawdę, ale bardzo ważny wątek się tutaj pojawia, mianowicie Boża niewidzialna, niewidzialna istota, to jest wiekuista Jego moc i bóstwo mogą być od stworzenia świata oglądane w dziełach i poznane umysłem. Apostoł Paweł mówi, że coś, co pewnie intuicyjnie czujemy, że po prostu obcowanie z dziełem Bożym, z naturą, ze stworzeniem jest, jest obcowaniem z samym Bogiem, jest czymś, co uczy nas o Nim bardzo wiele, uczy nas o tym, że jest pełen mocy, uczy nas o jego wieku, wiekuistej mocy i bóstwie, o tym, że jest kimś innym od nas, że jest, że jest ponad nami ktoś, kto jest potężny, kto jest dobry, kto daje życie, kto panuje nad tym wszystkim. I zachęcam was, zachęcam was, bo można, żebyście wyszli ze swoich domów, rozprostowali swoje zastałe stawy, popatrzyli na świat, popatrzyli na krajobraz, popatrzyli na trawę, popatrzyli na naturę, która się budzi i doświadczyli, tak jak ten werset mówi, tego, że, że poznajecie tego, który jest Stwórcą, którego wiekuista moc i bóstwo może być od stworzenia świata oglądana w dziełach i poznana umysłem. Niech to was wzmocni, niech was to zachęci, niech was to skieruje do uwielbienia, do wdzięczności yy, i, i właśnie zasili, zasili na nowe siły w tym wszystkim, wobec czego stoicie. Z Bogiem, do zobaczenia.